Witam Państwa bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ależ to się będzie dzisiaj działo, to ja naprawdę nie wiem, co ja mam w związku z tym wydarzeniem wspaniałym znowu, które dotyczy Polski, no bo a jakże, prawda, co ja mam w tej sprawie powiedzieć? Jak Państwo wiecie, my bardzo źle wychodzimy, no jakby tutaj rzec to inaczej, prawda, na tych relacjach polsko-niemieckich, na tych wszystkich, prawda, instytutach powołanych, prawda, Instytut Witolda Pileckiego w Niemczech, w Berlinie. To są też tam się cuda dzieją, naprawdę niezwykłe. Profesor Ruchniewicz to tak Polaków chciał wyruchać w tym Instytucie Pileckiego, prawda, ogłaszając cykl seminariów, które rzekomo mają informować i Polaków, i Niemców, że jednak Polska musi oddać Niemcom to wszystko, co utracili w czasie II wojny światowej. Takie rzeczy też się dzieją. Profesor Ruchniewicz jakoś się tam uchował jeszcze, gdzieś żyje, nawet nie został, z tego co mi wiadomo, napiętnowany publicznie, tak oficjalnie przez jakieś organy państwowe. Takie rzeczy się dzieją, drodzy Państwo. Hans Frank, jak donosi Gazeta Wyborcza jeszcze niedawno informowała, że Hans Frank uratował, słuchajcie, rękopisy Chopina z Biblioteki Narodowej w czasie II wojny światowej, bo gdyby nie on, prawda, bo je wypożyczył sobie, bo chciał sobie poczytać, chciał się zaznajomić tam, prawda, z nutami Chopina. I gdyby nie on, to by nie było tych zbiorów, prawda, rękopisów Chopina, także wielkie zasługi Niemcy mają dla Polski i w dalszym ciągu będą miały wielkie zasługi. Bo Niemcy są, drodzy Państwo, krajem tak interesującym, że polski byt bez Niemiec, generalnie rzecz biorąc, byłby niekompletny albo zdeformowany, może powiedzmy, bo to jest naród wyższy, tak, prawda, wiemy o tym, bo to jest ta rasa, co do której istnieje pewność, że bliżej tej rasie do sympatycznych naszych sąsiadów czerwono-czarnych niż do jakiejkolwiek moralności. Ale myślę, wychodzimy na tych relacjach polsko-niemieckich, tutaj w gruncie rzeczy, no, faworyzowanych przez naszego wspaniałego Donalda, oczywiście i sympatyczną Platformę Obywatelską, Koalicję 13 grudnia. Ale jest, drodzy Państwo, też taka polsko-niemiecka fundacja na rzecz nauki. Ona została powołana do życia w roku 2008, jak możemy przeczytać sobie tutaj na stronie tej fundacji. Jej celem jest wspieranie nauki oraz porozumienie między narodami. My się jeszcze musimy porozumieć tutaj wspólnie i wypracować jakiś konsensus tych relacji. Jeszcze nie wiemy, jak ma to wyglądać, ale podobno ma, bo jest fundacja, czyli z roku 2008, 4 lata po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej. To są czasy Donalda Tuska, jak to zwykle. Więc będziemy się porozumiewać między narodami w oparciu o zacieśnienie współpracy studentów, naukowców oraz badaczy z Polski i Niemiec, tak? Czyli ta PNFN wspiera polsko-niemieckie projekty kooperacyjne w dziedzinie nauk, słuchajcie, humanistycznych, kulturoznawstwa, prawa nawet oraz nauk społecznych i ekonomicznych. Na czele zarządu tej fundacji całej stoi obecnie niejaka Cornelia Piper.
która niegdyś była konsulem w Gdańsku. Gdańsk musi być zawsze niemiecki, to wiecie, przez 10 lat, płynnie mówi po polsku. Tak, drodzy Państwo, teraz jest oczywiście prezesem tej całej fundacji, dyrektorem, a jej zastępcą jest profesor Jan Rydel z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. No Jan Rydel, ja nie będę tutaj spekulował, czy on już jest niemiecki, czy on jest jeszcze polski, czy on jest polsko-niemiecki, czy on lepiej mówi po niemiecku, może po śląsku. Nie wiem, polski historyk, profesor nauk humanistycznych, nauczyciel akademicki Uniwersytetu Jagiellońskiego i Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Oświęcimiu nawet, widzicie, przewodniczący Komitetu Sterującego Europejską Siecią Pamięci i Solidarności. To jest zastępca. I teraz ma dojść, drodzy Państwo, jeśli chodzi o tę fundację, do pewnej podmianki. Czyli na stanowisku dyrektora, prezesa, słuchajcie, nie uwierzycie, ma się znaleźć niejaki Tobi Thalhammer. Tobi Thalhammer. Ja się zastanawiałem, kto to jest ten Tobi Thalhammer. W gruncie rzeczy mało mnie interesuje ta fundacja, no ale sprawy polskie mnie interesują, więc jeśli jest polsko-niemiecka fundacja, to to, co tam zostanie ewentualnie przyjęte do wiadomości w dyrektywach oficjalnych, będzie się tutaj przejawiać w postaci, nazwijmy to w ten sposób, jakichś wykładów na przykład historycznych, gdzie będziemy słuchać, że to nie Niemcy na przykład zrobiły coś, a my uważaliśmy do tej pory, że to Niemcy, że na Westerplatte to nie byli Niemcy, że w Jedwabnem to też nie byli Niemcy, że to, że tamto, prawda, że Niemcy są fajne i Niemcy powinni tutaj ostatecznie decydować o tym, jak ma wyglądać Polska. No może nie tylko same Niemcy, bo wiemy oczywiście, że sympatyczny naród czerwono-czarny z południowego wschodu to są także wielcy sympatycy Niemiec i są bardzo wspierani przez Niemcy i to już od dawien dawna, od czasów, prawda, sympatii sojuszy adolficznych, to wiemy, jak to wygląda. Tam są jeszcze, drodzy Państwo, dżitki, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, też biorą udział w tej akcji promocyjnej Niemiec na terenie Polski. Zresztą Niemcy są generalnie rzecz biorąc, ja słyszałem już takie, słuchajcie, stwierdzenia, że niby rośnie potęga Niemiec w Europie i to się Stanom Zjednoczonym nie podoba. Otóż Niemcy są w rękach Stanów Zjednoczonych naprawdę w taki sposób skrępowane, ja bym powiedział, że ostatecznie Niemcy mogą grać przed nami rolę takiego opozycjonisty w stosunku do Stanów Zjednoczonych, że tam się niby gdzieś sprzeciwią, że tam się nie zgadzają. Ursula von der Leyen i tak oddała całą Europę w ręce, prawda, Stanów Zjednoczonych, bez jednego mrugnięcia, podpisując tą haniebną umowę handlową ze Stanami Zjednoczonymi, to Państwo wiecie. Więc stosunek sympatii Niemiec do Stanów Zjednoczonych i Stanów Zjednoczonych do Niemiec jest też bardzo wysoki. Oczywiście stosunek sympatii do Polski, jeśli chodzi o stronę Stanów Zjednoczonych, jest najwyższy, prawda? No bo tutaj Polska jest najbardziej faworyzowana. My jesteśmy w centrum, prawda, wszelkich sojuszy na świecie, tylko my na tych sojuszach bardzo źle wychodzimy.
I teraz, drodzy Państwo, szefem tej fundacji ma zostać Tobias Thalhammer. Thalhammer! To jest wielka postać, ja muszę powiedzieć. Ma zastąpić na stanowisku tym obecnym dyrektorskim Cornelię Pieper. Ona nas nie interesuje tak naprawdę. W gruncie rzeczy mało nas to interesuje, ale ten Tobias, słuchajcie, Thalhammer może nas zainteresować, bo to jest coś szczególnego, ja bym powiedział. Coś szczególnego w kontekście nawet nawiązania do tego wszystkiego, o czym tutaj mówiłem. I tutaj, drodzy Państwo, mamy do czynienia z sytuacją także, bo ta kwestia powinna nas interesować, przede wszystkim kwestia reparacji i kwestia tych ziem odzyskanych. To znaczy się Niemcy chcą z powrotem wchłonąć te ziemie, które zostały im odebrane po II wojnie światowej, bo to były niemieckie ziemie, to wiemy, albo inaczej zrobić jeszcze, jeśli nie będą mogli odzyskać, prawda, tych ziem, no to stwierdzą oficjalnie, że te ziemie mogą być w granicach Polski, ale będzie to załatwione w ramach, drodzy Państwo, tak zwanych reparacji. Ale jeszcze nie wiemy, jak ta sprawa się rozstrzygnie. Oprócz tego, drodzy Państwo, że wiemy, że owy Tobias Thalhammer, i to słuchajcie, ten Tobias Thalhammer to jest Tobi z Monachium. To jest Tobi z Monachium. Jakby to Państwu teraz wytłumaczyć, bo to jest coś po prostu niebywałego. On jest w Polsce znany, ja nawet nie wiedziałem, że on jest w Polsce znany. To znaczy się w Polsce tak zwanej śląskiej jest znany. Tak, on na Śląsku jest bardzo znany, bo się posługuje bardzo dobrze gwarą śląską. Mówi w tej godce śląskiej naprawdę perfekcyjne, jakie to jest cudowne. I on jest, słuchajcie, zawodowym muzykiem. Nie wiem, czy wiecie. Śpiewa te szlagiery naprawdę tutaj w tych telewizjach śląskich bardzo często jest zapraszany, występuje tam. Ja sobie to wszystko teraz oglądałem, słuchajcie, no kupa śmiechu to jest prezes Fundacji Polsko-Niemieckiej na rzecz nauki, słuchajcie, na rzecz nauki. Jest Niemcem oczywiście, urodzonym w Niemczech, ale tam, prawda, świergoli po tym Śląsku. Ja myślę, że będzie miał duże wsparcie naprawdę tych posłów sympatycznych, którzy sprawę niemiecką wspierają zawsze i wszędzie. No te Giertychy, te Donaldy nasze wspaniałe, czy także ci, prawda, europosłowie, tacy chociażby jak nasz słynny, wspaniały Łukasz, prawda, Kohut, to będą bardzo zadowoleni. Słuchajcie, sprawa polska, sprawa niemiecka, prezes fundacji śpiewający szlagiery śląskie, Fundacji na Rzecz Nauki, bo to jest jeszcze ważne, oni nas będą uczyć jednak bardziej tego śląskiego, skoro jeszcze nie mówimy po niemiecku tak dobrze, prawda, wszyscy jak Ślązocy, którzy zdeformowali ten język niemiecki, prawda, ten dialekt, no chociaż profesor Miodek powiedział oficjalnie, że to nie jest żaden tam, prawda, język odrębny, że to jest język polski z pewnymi tam naleciałościami tego języka Niemieckiego zdeformowanego w tym śląskim języku, więc teraz będziemy umoralnieni, słuchajcie, i taki prezydent na przykład Toby z Monachium, który mówi po śląsku, to będzie coś, drodzy Państwo, co ewentualnie mogłoby być przyszłością, no chyba że to będzie prezydent czerwono-czarny, to jest też możliwe, bo oni szykują swoją reprezentację do polskiego parlamentu, ale on jest muzykiem, śpiewa szlagry, słuchajcie, te szlagiery chyba to się mówi, nie szlagry, szlagiery, śpiewa, występuje, słuchajcie, jakie to są piosenki, musicie tego posłuchać. Musicie tego posłuchać, bo to jest coś, ja fragment tekstu za chwilę Państwu zacytuję. Śpiewa w języku polskim i niemieckim, polskim i niemieckim, ale śląskim, specjalizując się w muzyce rozrywkowej, szlagier disco polo i związany jest ze Śląskiem w Polsce. Jak on chodzi po Śląsku, słuchajcie. Jak on się zachwyca piekarami śląskimi, tymi miasteczkami tam na Śląsku, Opole, prawda, i tak dalej, Kędzierzyn, jejku, jakież to są wzruszenia, jak on tam chodzi. Nie urodził się tam, no ale generalnie rzecz biorąc, jest ta maniera tej tęsknoty za tym Śląskiem. Wcześniej był tam jakimś politykiem od 2008 roku do 2013, jakimś członkiem bawarskiego parlamentu. Ma także wykształcenie w dziedzinie biznesu. Studiował m.in. zarządzanie i informatyką biznesową na Uniwersytecie w Monachium, Ludwig Maksymilian, prawda, Uniwersytet, tak się nazywa. Dodatkowo prowadził lub prowadzi agencję koncertowo-promocyjną organizującą wydarzenia muzyczne, zwłaszcza na Śląsku. I on zostanie dyrektorem, ma takie szanse, bo jest teraz zgłoszony jako kandydat. On zostanie teraz dyrektorem, słuchajcie, tej fundacji polsko-niemieckiej na rzecz nauki. I to będzie wielka nauka, słuchajcie. Ja myślę, że tak, że to, co robią Niemcy, to jest rzecz niebywała. Jak można powolutku, systematycznie, krok po kroku, no bo tutaj mamy, słuchajcie, jakąś tam Cornelię Pieper, która tam jest, do tej pory była jakimś dyrektorem, ale się chyba nie sprawdza. A tutaj będziemy mieli Ślązoka, słuchajcie, zwykłego, który będzie śpiewał Polakom jako Niemiec o tęsknocie za Śląskiem, bo ten Śląsk jest zawsze niemiecki. Ludzie tam chcieli do tego Reichu uciekać, a jak to powstał ten Reich cały, prawda? Z planu Marshalla powstał po II wojnie światowej. Ta Ameryka tam pompowała, prawda, miliardy w tej wojnie między Ameryką a Związkiem Radzieckim, prawda, żeby pokazać całemu blokowi wschodniemu, jak to się wspaniale żyje na zachodzie, a na wschodzie to macie takie dziadostwo straszliwe. No i teraz jest sprawa bardzo podobna, bo gospodarka niemiecka błyskawicznie, prawda, szybowała w powietrzu już, podczas gdy Polska się w ogóle nie rozwijała przez blisko 50 lat. Myśmy pomocy żadnej nie otrzymali, ani od Niemców, ani od Stanów, ani od Anglików, ani od Francuzów, bo to musimy zrozumieć. Bo to jest też fundacja polsko-niemiecka na rzecz nauki, prawda? Humanistyczna, relacje społeczne polsko-niemieckie, ale oni się tam rozwijali prężnie, dumnie, sympatycznie i dzisiaj Trump, który dokonuje kolonizacji Europy, grabiąc surowce gdzie tylko może, prawda? Podpisując niekorzystne umowy, wymuszając podpisanie niekorzystnych umów, bo to jest rozkaz. To jest rozkaz, bo taki był układ między, prawda, Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską wcześniej.
Więc Trump ostatecznie chce być tym, który będzie rozdawał z pańskiego stołu to, co tam się każdemu należy. Wy dostaniecie gazu, wy dostaniecie węgla, wy energię, tutaj wszyscy, wy chlebek dostaniecie, a jak będziecie niegrzeczni, to nie dostaniecie chlebka. Bośmy wam zniszczyli rolnictwo, bośmy wam zniszczyli, prawda, kulturę, zasoby energetyczne w rękach zewnętrznego lobby. Podporządkują nas sobie, czy to nam się podoba, czy nie. I będziemy jeszcze mieli tego szlagierowca, słuchajcie, Tobiego z Monachium. No typ jest niemiłosierny, no ja naprawdę, ja zachodzę w głowę, jak to się tam zrodziło, słuchajcie. W tym niemieckim takim sznycie się pojawia ten kolega, śpiewa te swoje piosenki. Generalnie rzecz biorąc, w każdej piosence to jest, mamy do czynienia ze słowem Śląsk. I jest ten Śląsk tutaj cały czas. Oni będą w polsko-niemieckiej fundacji promować Śląsk albo śląskiego przedstawiciela, który przyjedzie na jakiś wykład, słuchajcie, i będzie po śląsku, śląską godką go będzie tutaj prowadził. To będzie coś niebywałego. I teraz fragment tekstu, drodzy Państwo, wam zacytuję. To jest utwór, który wykonuje ten Tobi z Monachium, jak przyjeżdża na koncerty do Polski na Śląsk, prawda? I teraz to jest ta gwara cała, no może mi się uda. W każdym bądź razie utwór pod tytułem Tynsknota za Śląskiem. Jego praca to je ciężki chlyb. Do Rajchu jedzie poprawić swój byt, ludzie drodzy. I słuchajcie dalej, bo on chce swoim dzieciom lepszą przyszłość dać. W życiu robił coś ganz inkszego. Dzisiej nie doł sie wyżyć z tego. Chyntnie robi to z miłości do familii. Po robocie zaś we izbie sōm tynskni fest za wioskōm swōm, ôstawiōnōm miyndzy lasym a rzekōm. <laughs> Widzicie? Jego praca to je ciynżki chlyb, do Rajchu jedzie poprawić swōj byt. I teraz po co my mamy poprawiać swój byt tutaj, prawda? Przecież tutaj może być Rajch, ludzie, zrozumcie to! Taki jest zamysł wprowadzenia tej, prawda, pasztetowej fundacji na rzecz nauki, prawda, polsko-niemieckiej. Do Rajchu jedzie poprawić swój byt, przyjedzie nam, zaśpiewa, mówi: „Patrzcie, tu Niemcy są fajnie, bądźcie z nami, a w ogóle nie bądźcie już Polakami, bądźcie Ślōnzokami przynajmniej, jak nie chcecie być Niemcami od razu, tak jak Giertych, prawda? Jego praca to jest ciężki chleb, do Rajchu jedzie poprawić swój byt”. Ludzie, jak ja to wysłuchałem tego, to myślałem, że padnę. Naprawdę myślałem, że padnę, że takie piosenki się śpiewa jeszcze dzisiaj, ale się śpiewa. Ale kiedyś, ludzie, jechały. Tam Ginter jak pojechał do Rajchu, prawda, jak przywiózł, prawda, pierwszy samochód, jakiegoś starego Opla Gruchota, jakiegoś Volkswagena tam, co już Niemcy nie chcieli, to oddają wszystkim, prawda. Te puszki nas woził z tymi napojami, chodził w takim dresie szeleszczącym, na plecach jakiś napis jakiegoś klubu niemieckiego, bardzo często te barwy Monachium tam, prawda, Schalke, Sralke, Roberty Lewandowskie tam potem też jeździły, wszystkie pieski. Hał, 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 jedziemy, jedziemy, bo do Rajchu się jedzie, a wy gdzie jedziecie? Do Polski jedziecie i tu będziecie bidę klepać i tyle. I to wam przyjedzie powiedzieć właśnie Tobi z Monachium.
Który będzie dyrektorem Polsko-Niemieckiej Fundacji na Rzecz Nauki. I to jest, drodzy Państwo, sprawa na dzisiaj, przynajmniej na początek, drodzy Państwo, dnia. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.